Cześć, witajcie bardzo serdecznie. Pozwoliłam sobie już wejść w instrukcję, także nie będziemy tracić czasu, którego tym razem, no, znaczy się no, mamy 1080 minut pozostawić tę miksturę, także dobra, mniejsza z tym. Warzymy eliksir wielosokowy, część druga. Co ważne, nie potrzebujemy jakby pierwszej części, żeby zrobić drugą część. Właściwie nie wiem, one są jakby osobno, jest część pierwsza, część druga i one są w osobnych fiołkach, nie wiem. Dobra, w każdym bądź razie zastanówmy się, przeczytajmy po prostu, co mamy tutaj zrobić. I tyle. Dobra. 3 bumslangi. 3 tego wrzucić do kociołka. 1 bicorn horn, czyli to. 1 do mortar, to the mortar. Mordor. Ła. <laughs> Dobra. Pokruszyć i jedną. Czy jedną wrzucam i jedną jakby jedno wchodzi, jedno wychodzi. Dobra. Grzeję, macham różdżką i zostawiam. To wychodzi jakieś 18 godzin, więc sobie tam <laughs> obliczcie przed warzeniem, zanim rozpoczniecie warzyć, obliczcie sobie, kiedy by wam to wypadło, żebyście nie musieli w środku nocy wstawać. Chociaż ostatnio jak ja przyszłam po uwarzeniu tego, to do kliknięcia tego przycisku Next pozostało mi jakieś ponad 500 minut, tak, także spoko. No dobra. 3 do kociołka, 1 do moździerza. Okej. Dobra. To. O, jak to wygląda? Dobra. 3 do kociołka. Jedno to tutaj. I skrosz, krosz, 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 krosz. Dobra. A, mocno trzeba rozgnieść. A, klikamy, klikamy tyle razy, aż zrobi się zielony. I jedno wychodzi do kociołka. Teraz podgrzewamy, jeśli dobrze pamiętam. Dobra. Podgrzewamy. Maksimum. Zmniejszę. O, zmniejszę jak dochodzę. Robi się zielony i muszę trzymać cały czas zielone. 15, 14, 13, 12 sekund. Dobra. Podgrzewam ponownie. Redukuję ogień. Podgrzewam. Została jeszcze jedna. Dobra, zostawiam i właściwie już tylko macham różdżką, nie? Macham. Super! Czyli tak, widzimy się za 1080 minut. <laughs> Cześć, witajcie po... Nie wiem, jak to odmienić. Minęło 1080 minut. Dobra. Klikamy tutaj. Oczywiście nasz eliksir wymaga naszej uwagi. A jak widzicie, trochę mi się obsunęło. Jest około 500 minut na kliknięcie. Dobra, 8, 9, 10, 11. 11 to machnięcie. To okej, dobra. Jeden losowy, czyli jedno to do kociołka. Pomieszać 3 razy. Dorzucić włos i machnąć różdżką. Dobra. Czyli w sumie proste. Pomieszać 3 razy w lewo. Dobra. Jedno to, 3 razy w lewo, jedno to. No wiadomo, i machamy różdżką. Nic nie trzeba podgrzewać. Ok. Jedno to. Ok. Aj, może moment, moment. Ja sobie to wezmę tak, o. O, i jedno to. Pomieszać. 3. No bierz to. Raz, dwa, trzy. Włos. Plum. I machamy różdżką. Już? A czasu ile? Tum, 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 congratulations. Dobra. Uwarzyliśmy eliksir wielosokowy, część druga. Także za to this potion had be added. Cóż, super jest, ale za to zdaje się nie dostaliśmy żadnych punktów. No trudno. Nie wiem, czy za poprzedni dostaliśmy, ale to jeszcze sprawdzę. No dobra, w każdym razie tak to się robi. Życzę Wam powodzenia w warzeniu własnych eliksirów. Mam nadzieję, że teraz to już nie jest za bardzo problemem. Pamiętajcie, 3 pytanka. Co, ile, znaczy no, co, ile i gdzie właściwie wrzucić. No i tyle. Nie jest to aż takie trudne, a nawet dosyć przyjemne. Także oglądajcie, na pewno będę jeszcze dodawać kolejne eliksiry, jeśli się pojawią. I do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się.